Cześć kochani, z tej strony Patryk, witam Was na moim kanale. Zapraszam również Was do śledzenia mnie na moim Instagramie, którego nazwę standardowo wyświetlę Wam tutaj z boku. Zachęcam do zostawiania łapek w górę, jeżeli filmik Wam się podoba, oraz subskrypcji, będzie mi bardzo miło. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, gdzie otworzymy sobie paczkę z AliExpress. Zamówiłem bardzo dużo dodatków. Dwa z nich już możecie widzieć na mnie. Są to oto te tunele z tymi krzyżami oraz ten septum, który mam w nosie. Dokładniejsze przebitki postaram Wam się pokazać gdzieś tutaj z boku, jak to się prezentuje. Jeżeli chodzi o ceny tych produktów, będę Wam, nie będę ich mówił, bo nie pamiętam ich niestety wszystkich, będę Wam po prostu gdzieś tu z boku sobie je wstawiał, żebyście mogli sobie zobaczyć, ale te produkty nie były drogie. Chyba jeden kosztował tylko 10 euro. No ale przechodzimy do odcinka. I to śmieszne, słuchajcie, przyszła mi dzisiaj taka ogromna paczka. Ja już ją otworzyłem, bo myślałem, że jest to peruka, którą zamówiłem. Jak się okazało jednak, słuchajcie, może pokażę Wam tak, to będziecie widzieć. Tu jest pełno paczek, było ich tam około 12, 14. I byłem zdziwiony, że oni wszystkie te tak jakby osobne paczki wsadzili w jedną wielką i mi wysłali. I słuchajcie, czekałem na to mniej niż miesiąc, 2-3 tygodnie. Zamówiłem to przed świętami, a dzisiaj jak nagrywam jest 5 stycznia, więc no szło mi to niecały miesiąc i mówię, jestem mega zdziwiony, że doszło to wszystko razem. Trzy paczki doszły mi wcześniej i szły one osobno. Także zdziwiony jestem, że to tak szybko doszło. No ale dobra, pokażę Wam, co takiego zamówiłem. Mam nadzieję, że moje produkty Wam się spodobają. A więc tak, pierwsze co mi doszło, to oto tunele. Czekajcie, wyjmę je Wam i pokażę. Są to w sumie bardzo podobne do tych. Pokażę Wam w taki sposób. Takie tunele z krzyżami. I mówię, dałem za nie śmieszną cenę. Cenę gdzieś Wam tu podam z boku. Tylko jedyny ich minus, że te krzyże są tak jakby takim czymś powlekane i wydaje mi się, że niestety trzeba dość mocno o nie dbać, bo ta farba jakby z nich zejdzie. W tle w ogóle możecie słyszeć mojego kota, który ma depresję. Tori, chodź. Tori woli popłakać, ale nie przejmujcie się, nic jej nie jest, jedzenie wszystko ma i nic ją nie boli. Już chyba zresztą w jednym odcinku też to mówiłem. Także takie, widzicie, moim zdaniem są naprawdę sztos, ale te srebrne też fajnie się prezentują i one tak nie giną na ubraniu, no nie? Okej.
Kolejną rzeczą, i teraz będzie sporo, zamówiłem sporo takich śmiesznych, dziwnych okularów. To są z takimi jakby płomieniami i prezentują się one mniej więcej tak. Są trochę brudne. Są one dość nietypowe, dość dziwne, ale mi się mega podobają. Dajcie znać, co o nich myślicie. Kolejne, znowu będą okulary, bo trochę ich dzisiaj mamy. O, widzę, że coś się z kolczykiem zadziało. I słuchajcie, co śmieszne, dostałem do nich takie fajne etui. Dostałem jakieś dwie takie chyba ściereczki, żeby je czyścić, coś takiego. Ale samo to etui, zobaczcie, jest całkiem fajnie i porządnie zrobione. Do tego jest, nie wiem, jak to profesjonalnie się nazywa, coś takiego, żeby zaczepić sobie. No a w środku są, no i one w środku ma taki fajny jakby zamsz. No i w środku oczywiście są okulary, które zamówiłem. Prezentują się one tak. Tu mają też takie, nie wiem, czy to będzie dobrze widać w detalach, ale tu mają taką sprężynę. No mi się mega podobają. Moim zdaniem też fajnie całkiem wyglądają na mnie. Ale fakt, że to chyba właśnie jest ten najdroższy produkt, który kupiłem. Raczej kupiłem jeszcze droższy produkt, ale one mi nie doszły. Ale to jest ten najdroższy, który mi teraz doszedł. Moim zdaniem są całkiem fajne. Skoro jesteśmy przy okularach, to pokażę Wam inne. I tych innych akurat nie mierzyłem, bo doszło właśnie dzisiaj i stwierdziłem, że a dobra, nagrywam odcinek. Mam w sumie chyba 3 pary jeszcze. Także mierzę razem z Wami. Fakt, że ja już mówię, te paczki sobie otworzyłem. Pokażę wam kogoś, specjalnego gościa. Chodź. Właśnie, patrz, patrz to. Mamy i Tori. Ojej. Zobacz, pomachaj widzom. Idź sobie. Daj mi nagrywać. Wracając do tematu. Zamówiłem takie okulary i one są, co dziwne, bardzo dość szerokie, co zauważyłem tutaj. Może się wygięły podczas transportu, no nie wiem, bo one akurat nie były fajnie zapakowane. Któreś z tych okularów, co tam widzieliście, przyszły mi w takim opakowaniu dość dużym, takim kartoniku, więc one nie miały prawa się zniszczyć. Cała reszta przyszła w takich foliach, więc no niestety przy transporcie mogły się zniszczyć, ale no wydają się całkiem okej. I tu mają taką, taki, nie wiem, o, chyba widzicie to, taki piorun, jakby, no przymierzam. Są dość dziwne. <laughs> Nie wiem też, czy wy widzicie ich dobry kolor, bo w kamerze z tego co widzę, one są ciemne, a normalnie one są tak jakby pilotki holo. Całkiem fajne, więc słuchajcie, mój kot wygrywa, pokażę wam to. Nie wiem, czy widzicie, ale chyba widzicie. Po prostu rozbraja mnie. Sorry, że trochę zmieniłem teraz zapewne kadr przez to.
O Jezu, dajcie mi chwilę. Dobra, załóżmy, że jest podobny. Więc prezentują się one tak. Nie wiem, kurde, szkoda, że nie widzicie tego holo efektu. Może jak mi się uda, to wstawię gdzieś tu zdjęcie. Okej. Prezentuję Wam kolejne okulary. Teraz zamówiłem też takie czerwone. Słuchajcie, tych produktów trochę będzie, więc może będę mniej gadał, a bardziej pokazywał. O Jezu, słuchajcie, widzę wszystko na czerwono. Bardzo dziwnie się przez nie patrzy. Nawet szczerze nie wiem dokładnie, jak wyglądają, bo średnio się przez to teraz widzę, bo dość mocno przyciemnia ten efekt czerwony. Ciekawe, jak w normalnym świetle się prezentują. Dajcie mi znać, co myślicie o takich okularach. Ogólnie, <laughs> czy one się nadają do wyjścia na ulicę? Może się nadają, są dość specyficzne. Ale do zdjęć na pewno fajnie będą się prezentowały. Także w sumie chyba już ostatnie okulary. Zamówiłem jeszcze chyba jedną parę, ale ona nie doszła jeszcze. W tych chyba już mnie mogliście kiedyś widzieć. Jedna z moich znajomych takie miała i stwierdziłem, że fajne są i sobie chcę je domówić. I w sumie ja też zamówiłem w wersji czerwonej. Też nie wiem, czemu zamówiłem znowu czerwony, mogłem jakiś inny kolor zamówić, ale to nieważne. Okej, dobra. Jak jesteśmy przy akcesoriach, to pokażę Wam inne rzeczy, które zamówiłem. Zamówiłem septum. Taki malutki, ale z tego co widzę już będzie na mnie za mały. Ale jeżeli ktoś ma malutki nosek, to na pewno będzie fajnie się prezentować. Jak widzicie, on prezentuje się tak. I dam za niego grosz. A i słuchajcie, jeszcze ten septum również zamówiłem. Nie wiem, czy to już wspominałem na początku odcinku. I dam za niego około chyba... Tu macie cenę. Czyli jak widzicie, jest to... Znaczy nie widzicie, bo jeszcze nie wiecie. To identyczny septum mam w swojej szafie. I kupiłem go później, zanim ten zamówiłem. I nie zorientowałem się, że jest to ten sam, ale to co chcę powiedzieć. W sklepie w Polsce dałem za niego chyba 30-40 zł, a na AliExpress chyba z kosztem tego wyszło niecałe 10 zł. Dokładnie cenę Wam podam tutaj, także przebitka jest naprawdę dość mocna, ale mniejsza z tym. Właśnie jestem dalej. O, mam właśnie na sobie ten septum z Polski, jak się okazuje ten, co zamówiłem, mam tutaj. Widzicie, on jest identyczny. Mam nadzieję, o, dobrze to widać, że to jest ten sam septum. Jedziemy dalej. Kupiłem też jeszcze inny septum. Taki, w sumie ja go wyjmę. Słuchajcie, nie wiem, czy to zobaczycie, bo on jest taki maciupeńki. I już z góry wiem, że będzie na mnie za mały, bo to jest po prostu malutkie i szczerze nawet mi to przez nos nie przejdzie, bo to jest dość bardzo grube, w sensie Ta średnica tego? Nie wiem, nieważne. No jest po prostu za gruby i za mały i wiem, że na pewno nie będzie na mnie pasował. Zamówiłem też, słuchajcie, tunele i są one piękne. Wiem, że ktoś kiedyś o nie pytał, tylko o wersję złote, bo w swojej szafie mam już takie złote, tylko że problem z tym, że ja lubię nosić septum srebrne, kolczyki wtedy srebrne, a jeżeli chodzi o te złote septumy, no to ze względu na to, że to nie jest prawdziwe złoto, no to one od razu rdzewieje. Ale wracając do tuneli, zamówiłem takie. I mówię, mogliście już mnie widzieć w identycznych, ale w złotych. Ale teraz postawiłem na srebrne. A i one w ogóle, pokażę to na tych dwóch, że z jednej strony, raczej one są tak jakby dwustronne. Nie wiem, czy to widać w sumie dobrze. Że ta jedna część jest dłuższa, ta druga jest krótsza i to fajnie się prezentuje na uszach. Została mi ostatnia para tuneli, która doszła, bo mówię, zamówiłem tylko troszkę więcej, ale właśnie nie wiem, czemu niektóre paczki doszły wszystkie naraz. Coś śmieszne, że no bo to są chyba różni producenci, albo i nie. I te tunele, co śmieszne, myślałem, że one będą wyglądać, bo mam je w dwóch częściach. Mam zwykłe plugi, to się chyba tak nazywa. Takie zwykłe srebrne. Jezu, ciężko mi pokazywać wam te produkty. No widzicie, to są zwykłe srebrne plugi. I do tego miały być pioruny, które miały być wsadzone podobnie jak to, ale one nie są tak wsadzone. Pokażę wam te pioruny. No słuchajcie, takie o, zobaczcie, dwa pioruny i je trzeba tu wsadzić. Także wydaje mi się, że najpierw trzeba wsadzić ten kolczyk, a później ten piorun. W sumie myślałem, że to będzie bardziej skomplikowane, ale widzę, że wyszło całkiem ok. I wygląda to wtedy tak o. Też wydaje mi się, że coś ciekawego, coś innego. Po prostu znudziły mi się normalne plugi. Wiem, że te są dość odważne, bo to są krzyże. I to raczej nie są plugi, tunele, nieważne, whatever, na co dzień, ale wydaje mi się, że właśnie do takiej stylizacji, jak jestem teraz, jeszcze bym wziął sobie jakiś fajny srebrny naszyjnik, byłoby naprawdę super. Także to jest koniec w sumie dodatków, które wam pokazałem. I zamówiłem jeszcze bieliznę. Jokmal. Oni chyba w ogóle mają swoją stronę normalnie w sieci, ale wydaje mi się, że AliExpress musi być ich nieważne, w sensie, że wysyła to do nich. Czy są to oryginały, czy podróbki, nie wiem, ale wyglądają spoko. Ja wam się w nich pokazywać nie będę, ale pokażę wam, jakie zamówiłem. Zamówiłem takie czarne gacie i one są tak jakby wzorowane na taką skórę węża i z tego, co widzę teraz, to zauważyłem w świetle, że one, nie wiem, czy to wy będziecie widzieć, że one nie, nie widzicie tego, ale one prześwitują i właśnie to jest imitacja takiej jakby skóry węża, jakiegoś zwierzęcia, nieważne. To są takie zwykłe, proste, czarne. Zamówiłem jeszcze takie kolorowe.
Tego typu. Z napisem push. Tam z tyłu macie taki napis. Także coś takiego. Jeżeli chodzi o materiał, to on jest dość sztuczny, także tyłek podejrzewam, że będzie się w nich niestety pocić. Bo to jest trochę taki materiał jak stroje kąpielowe, co dla skóry chyba nie jest dość fajne. Ale nieważne, chociaż wyglądają spoko. No i jeszcze takie. Z napis, a, to jest z tyłu, z napisem Eat Me. A z przodu są tak, takie śmieszne. Takie kolorowe, zwykłe gaciochy. A jeżeli chodzi o rozmiar, wydaje mi się, że zamawiałem M-ki. Jeszcze sprawdzę na nich, na wszystkich, czy tak jest. Bo metki są. Jeżeli chodzi o wykonanie ich, to w ogóle naprawdę jest dobre. Także wydaje mi się, że no, ale mówię, to jest 100% poliester? Co? Nie, na pewno to się tak nie mówi, nieważne. Ale wiecie, o jaki materiał mi chodzi, ten taki najbardziej sztuczny. Ale wykonanie ich jest naprawdę spoko. Już kiedyś zamawiałem sobie gacie z AliExpress i były spoko jakości i właśnie tej firmy między innymi. Także wiem, z czym to się je. Macie normalnie do nich też metki. Także i co śmieszne, te metki są do ich, nie wiem, czy to widzicie, przybliżę wam, do ich Instagrama, także wydaje mi się, że wiecie, na ich stronie kupujecie za miliony, a na AliExpress kupujecie to po 3-4 euro. Ale mówiłem, ceny wam podam tutaj dokładnie. No i to tyle. Zamówiłem jeszcze, mówię, kilka case'ów na nowy telefon. Zamówiłem też dwie peruki. Zamówiłem jeszcze tunele i jakieś okulary, ale to mi nie doszło. Także jeżeli ten odcinek wam się spodoba, to chętnie nagram drugi. Dajcie mi znać w komentarzach, co najbardziej wam się podobało. I co? Może widzimy się niedługo. Wiem, że obiecałem, że filmiki będą pojawiać się co tydzień, jednak chyba tak się nie stanie. Stwierdziłem, że nie chcę nagrywać pod wpływem jakiejś presji, dlatego że muszę, dlatego że, nie wiem, ktoś na to czeka i tracić na, nie wiem, na jakość tych filmików. Nie mówię, że jakość tych filmików, które prezentowałem wcześniej i teraz są jakieś super, ale nie chcę nagrywać pod wpływem presji. Miałem nagrane wcześniej dwa filmiki, które się nie ujawniły. Miałem, jak dekoruję taką choinkę na ścianę oraz jak robię taką koszulkę w wersji tie-dye, jakby, nie wiem, jak to się nazywa. No w sensie zrób to sam. Źle to powiedziałem, w sensie zrób to sam. Ale dowiedziałem się, że mogę zostać ukarany za prawa autorskie. W ogóle tam chyba widzicie mój adres. <laughs> Nie. <laughs> No chyba, że chcecie wysłać mi jakieś paczki, to wysyłajcie. No ale tak wracając do tematu. No ale dowiedziałem się, że mogę zostać ukarany za prawa autorskie, że wykorzystuję wizerunek gwiazdy, bo robiłem te koszulki z pewną artystką polską. Stwierdziłem, że nie chcę ryzykować, trochę szkoda, bo trochę się nad tym opracowałem i efekt wyszedł spoko. Ale być może powtórzę to kiedy indziej. Mam plan na jeszcze jeden odcinek na pewno. A tak innych planów jakichś nie mam, także jak przyjdzie mi coś spontanicznie, to chętnie coś nagram. Także jeżeli chcecie być na bieżąco i wiedzieć, kiedy coś się pojawia, to mówię, zostawiajcie łapki w górę, to też zachęca innych do oglądania tego. Subskrypcja i dzwoneczek, będziecie wtedy wiedzieć, czy coś nagrywam, ewentualnie śledźcie mnie na Instagramie, tam zawsze wstawiam informację o tym, że jakiś nowy filmik się pojawia. Także co, ja dziękuję Wam za dziś i mówię do zobaczenia, być może niedługo. Trzymajcie się, buziaki.